Pobicia, kradzieże, ślady krwi na chodnikach, napady. Nawet gdzieś tam jest sklep ogrodniczy, w którym kupowaliśmy swoje wymarzone maczety. No to co? Idziemy na rower. Siemanko, siemanko. Szybciutko się przełączamy na Super View na GoPro, żeby było mi widać bardziej. Kolejna przejażdżka. Tym razem jedziemy ścieżką rowerową po sam rynek. Przejeżdżamy plantami koło Galerii Krakowskiej i jedziemy koło cmentarza Rakowickiego na cmentarz Batowice. Tam odwiedzę swoją babcię i dziadka i będę wracał do domku. Ze ścieżki rowerowej postaram się Wam pokazać timelapsa. Z przejazdu plantami też. Tym timelapsem się zaraz pobawimy dzisiaj. Podłożymy jakąś muzyczkę. Raczej będzie dzisiaj mało gadania. Bardziej taki dynamiczny, szybki odcinek. Mam nadzieję, że taka forma też się komuś spodoba. Ale najważniejsze, że ja będę miał z tego pamiątkę. No, dzisiaj będą betonowe lasy, czyli cały czas ścieżki, asfalty. Ogólnie miasto. W Krakowie jest tak, że cmentarze zamykane są bodajże i ulice dojazdowe do cmentarzy zamykane są na 2 czy 3 dni wcześniej. Przez co jedynymi środkami transportu, jakimi się można dostać na cmentarz, są autobusy, taksówki, hulajnogi i rowery. Jadę do swoich dziadków, z racji, że to jest jeden z większych cmentarzy w Krakowie. Jadę właśnie do nich na rowerku.
Czyli odwiedzę swoich dziadków, a przy okazji również pojeżdżę rowerkiem. A za chwilkę wjeżdżamy na ścieżkę i zobaczymy, czym jest ten nasz timelapse.
No to już jesteśmy prawie na miejscu. Jeszcze może z kilometr do bramy. Tylko jeszcze zatrzymamy się po znicz. Zatrzymam. Nie wiem dlaczego cały czas mówię zatrzymamy. Mam. I kupię dziadkom znicze. Ale oczywiście tego już wam nie będę pokazywał. Bez sensu.
Teraz raczej nie pogadamy. Byłem u swoich dziadków. Tak słowem pamięci to wątpię, żeby była jeszcze jedna osoba, której bardziej zależało na mnie jak mojemu dziadkowi. Babcia, która robiła najlepszą pizzę ever z takich naturalnych składników i w ogóle no po prostu najlepszą. Także są dwie rzeczy, które zawsze będę o dziadkach pamiętał. A teraz szybki powrót do domu przez osiedla, przez które się wychowałem, na których się wychowałem. Azory, Bronowice Nowe, Zarzecze, Wola Justowska. Taka szybka ścieżka wspomnień. I wracamy do domu na jakiś obiadek cieplutki, herbatkę, kawkę. Także do zobaczenia za jakieś, no, 25-30 km.
No właśnie jestem na osiedlu, na którym się wychowałem. No i wracają wspomnienia. Pobicia, kradzieże, ślady krwi na chodnikach, napady. Nawet gdzieś tam jest sklep ogrodniczy, w którym kupowaliśmy swoje wymarzone maczety. A tak poważnie to oczywiście żartuję, ale z tego słynie Kraków. Właśnie jestem przy, no w każdym miejscu praktycznie, w którym przejeżdżam, to jest jakieś tam wspomnienie. Każda rzecz, którą widzę, nawet choćby nawet te tutaj ogrodzenia są takie, jakie były. Na tym boisku nieraz grałem w piłkę, milion razy grałem w piłkę, do tej szkoły chodziłem, do tej szkoły chodziłem. Tam jest mój klub piłkarski, także mógłbym opowiadać tutaj w nieskończoność, co tutaj się działo. Jej brakłoby mi czasu, karty pamięci, baterii i w ogóle części w ogóle bym wam nie opowiedział, także jedziemy dalej do domku.
Z racji, że jak dojadę do domu, to będzie ciemno, więc w tych pięknych okolicznościach przyrody kończę kolejny filmik. Także dzięki, że oglądaliście do końca. A na koniec jeszcze wspomnę o tych, którzy mnie wsparli w tym, żeby i zmobilizowali do tego, żeby coś tam sobie ponagrywać. Dzięki swojej firmie Michael Mountain mam tą możliwość i czas, żeby móc sobie gdzieś wyjechać i nagrać. Dzięki firmie Secret Edyta Górska, firmie mojej żony, mam tą kamerę i mobilizację, żeby nagrywać, oraz dzięki firmie użaby.pl mam sprawny rower, ciuszki, porady, no i kumpla, i to wszystko w jednej osobie. A tymczasem tymi pięknymi widokami żegnam Was. Widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się, żółwik, cześć.
Partnerami kanału są
Firma Michael Mountain, profesjonalne znakowanie odzieży.
Sekret, Edyta Górska, pielęgnacja i nowoczesne urządzenia kosmetyczne.
Użaby.pl, serwis i sklep rowerowy.